Inazuma Eleven Go! Nie trać wiary, próbuj dalej. Wszystkich pokonamy, osiągniemy swój cel. Wszystko można, więc nie bój się chcieć. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Puchar czeka, więc nie zwlekaj, to będzie nasza gra. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Nim na laurach osiądziemy, wszystko z siebie daj. Wygrana czeka, trenuj co dnia. A ciężką pracą spełnisz swe sny. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Zawsze lepsi wygrywają i to będziemy my. Graj na 100%! Zbliża się finał! To Inazuma! W drużynie siła! Niech zwycięstwo spotka ciebie i mnie. Skandują tłumy, kocham ten dźwięk, bo gdy patrzę na trybuny, już wiem. Inazuma Eleven Go! Dziś wygramy mecz! Tak!
Cały klub piłkarski Raimona walczy z organizacją, która chce wyeliminować futbol poprzez modyfikację linii czasu. Więc przenieśliśmy się w przeszłość, by stworzyć najsilniejszą jedenastkę wszechczasów.
Przepraszam, co to za ogłoszenie?
To informacja, że wszyscy porwani przez gang Białego Jelenia szczęśliwie wrócili do domu. A osoba, która ich uratowała, nie ma powiązań ani z rządzącymi, ani z armią. To po prostu jeden z mieszkańców.
To cudownie, a proszę powiedzieć, kto to był?
Nazywa się Tukichiro Kinoshita.
Tukichiro Kinoshita? To musi być prawdziwy wojownik!
Przecież to my pokonaliśmy drużynę Białego Jelenia i ocaliliśmy wszystkich porwanych, więc skoro nie należymy do tych czasów, to tylko Tukichiro został w ich oczach wybawcą, mam rację?
Możliwe, ale to, co dzisiaj zrobiliśmy, to tak czy inaczej wpłynie na kształt historii.
Mhm.
Operacja Infiltracja!
Wróciliśmy!
Nareszcie!
Zaraz, a gdzie się podział Ricardo?
Nie ma go. Postanowił poświęcić czas na dodatkowy trening. Przygotowuje się do Mixi Maxa z Nobunagą. Święto Kwiatów Wiśni to nasza jedyna szansa, żeby użyć Mixi Maxa. Co oznacza, że Ricardo musi być wystarczająco silny, by utrzymać aurę Nobunagi i przejąć nad nią kontrolę.
Zgadza się.
Powinniśmy zacząć przygotowania do naszej tanecznej misji, prawda?
Tak.
Aha! Omówmy naszą misję i cały plan krok po kroku. Najpierw infiltracja przyjęcia z okazji Święta Kwiatów Wiśni jako tancerze. Podczas demonstracji tańca przed Nobunagą uruchomię procedurę Mixi Maxa na 5 sekund i zbiorę jego potężną aurę.
Ciekawe, jaki rodzaj tańca przykuje jego uwagę na tyle długo, żeby się wszystko powiodło.
Pokażmy, jak tańczymy do hitów popu. To muzyka z przyszłości, więc na pewno nikt tego tu jeszcze nie widział.
Jestem pewien, że moje umiejętności taneczne są lepsze niż twoje.
Tak? To proponuję ci bitwę taneczną.
Po prostu czytasz mi w myślach.
Zero poczucia rytmu.
Obaj są beznadziejni.
Czy ktoś z nas umie tańczyć? Wielkie nieba. Kto będzie chciał oglądać coś takiego?
Uważam, że lepiej będzie skupić się na tańcu z tej epoki. Jeśli nasze ruchy taneczne staną się popularne, to zakłócimy historię tańca i stracimy dziedzictwo kulturowe.
Racja. W takim razie co powinniśmy zatańczyć?
Może Bon Odori?
Mhm. Taniec Bon będzie dobry. Chociaż nie znam historii jego powstania, to wiem, że jest wiekowy i do tego bardzo tradycyjny.
Tak. Znasz ten taniec, Sky?
Znam, wykonywałam go już kilka razy, ale nie wszystkie kroki teraz pamiętam.
Zacznijmy w takim razie od nauczenia się tych kroków, które dobrze pamiętasz, a resztę się jakoś wymyśli po drodze.
Skoro tak mówisz, Arion, ja już nie mam siły.
Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery. Raz, dwa, trzy, cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery.
To nam zupełnie nie wychodzi.
Raz, dwa, trzy, Raz, dwa, trzy. Dosyć! Nikt z was nie ma za grosz poczucia rytmu, a poza tym nie widać w was pasji. To niemożliwe, żeby w ten sposób zaimponować Nobunadze, to się nie uda!
Ej, nie mów tak!
To niestety prawda, musisz to przyznać. Jak możemy dostać się na przyjęcie przebrani za tancerzy, jeśli w ogóle nie umiemy tańczyć?
To co teraz robimy?
Chcecie poprawić swoje umiejętności?
Taskę?
Poproście o pomoc moją siostrę.
Katsu nam pomoże?
Tak, choć ma sporo pracy w sklepie, więc nie będzie w stanie poświęcić wam zbyt wiele czasu.
A może ty mógłbyś poprosić ją w naszym imieniu?
Jesteśmy wam wdzięczni. Uratowaliście nas z rąk tych łobuzów i ja zrobię dla was wszystko.
Naprawdę bardzo dziękuję.
Ja też mam pewną prośbę.
Jaką?
Chciałbym jeszcze raz zagrać z tobą w futbol. Myślisz, że to możliwe?
No pewnie, bardzo chętnie z tobą kiedyś pogram.
<laughs>
Przyznam, że nie jestem w tym najlepsza, ale może jakoś was wesprę.
Każda pomoc się przyda!
Od początku. Raz i dwa, raz i dwa, raz i dwa i trzy. Raz i dwa i trzy i cztery.
Wszyscy tak ładnie razem tańczą. Jeśli tak dalej będzie, kto wie, może uda nam się wykonać naszą misję.
Wszyscy równo. Bardzo dobrze.
A gdzie tam? Przed nami jeszcze długa droga. Ale jeśli nam się uda...
Mam pytanie, ktoś wie, gdzie jest Wiktor?
Powiedział coś cicho i poszedł.
Masz szczęście, że stąd zwiał.
Ricardo też zniknął.
Ćwiczy grę w piłkę nożną gdzieś w okolicy.
To dobrze.
To ja pójdę wspierać Ricarda w treningu.
Nigdzie nie idziesz, dopóki się nie nauczymy tańca.
Ricardo! Jest bardzo źle. Nie mamy szans zaimponować Nobunadze naszym tańcem.
Mamy! Ja! Kiedy wy zaczniecie tańczyć, dalsze powodzenie misji będzie zależeć tylko od mojego strzału. Muszę celować w Nobunagę przez przynajmniej 5 sekund moim sprzętem do Mixi Maxa. Zaczynamy!
Mixi Max.
Musisz być naprawdę silny, żeby utrzymać aurę Nobunagi.
Jak mam utrzymać aurę Nobunagi? Jak mam być jeszcze silniejszy? Czy ja się nadaję? Maestro! Arcydyrygent! Uzbrojenie! Póki co nadal nie umiem użyć zbroi ducha walki. Ale muszę wygrać, żeby obronić futbol i cofnąć zmiany w historii. To jest moje główne zadanie.
Ricardo?
Katsu.
Wyglądasz, jakby coś cię bardzo dręczyło.
A nie, tak tylko rozmyślam.
Zmartwienia to część naszego życia. Tak czy siak. Może spróbujesz kilku kawałków mojego tofu. Jest naprawdę pyszne i pozwoli ci odprężyć się chociaż trochę.
Dziękuję ci.
To smacznego.
Zauważyłem, że wasz sklep z tofu jest przez cały dzień pełen klientów. Macie mnóstwo pracy. Dobrze myślę, Katsu?
Nie do końca, ale i tak jestem szczęśliwa. Nie mam co narzekać.
Do produkcji tofu potrzeba mnóstwo wody, więc przez cały dzień dźwigasz ciężkie naczynia, prawda?
Tak jest. Przez to większość dnia jestem bardzo zajęta. Nie da się ukryć. Ale kiedy wykonam swoją ciężką pracę, a pyszne tofu jest gotowe, czuję się wspaniale.
Wspaniale?
Wtedy zupełnie zapominam o zmęczeniu, wiesz? Patrzę na ludzi, którzy jedzą tofu, słyszę ich komplementy, słyszę, że jest wspaniałe, a to daje mi wielkie szczęście. I ogarnia mnie wtedy cudowne uczucie, że coś osiągnęłam.
To jest przyjemne.
Tak.
Na pewno znasz to uczucie. Masz w sobie miłość i pasję do futbolu, tak samo jak ja mam miłość i pasję do tofu.
Miłość i pasja do futbolu. Zupełnie jakbym o nich zapomniał. Zaraz, chyba rozumiem. Dziękuję ci, Katsu.
Proszę, wyglądasz już znacznie lepiej.
Tak.
Wracam już do naszego sklepu. Powodzenia, Ricardo. Do zobaczenia.
Pamiętam, jak Arion mówił, że prawdziwy duch walki może powstać tylko z miłości do futbolu. A zbroja ducha walki to ucieleśnienie pasji do gry. Duch walki i pasja muszą bezwzględnie stać się jednością. Maestro arcydyrygent! Uzbrojenie! To jest to. W końcu to czuję. Ale wciąż nie wiem, czy zbroja ducha walki pomoże mi utrzymać aurę Nobunagi, gdy użyjemy Miximaxa. No cóż, trzeba zaufać intuicji.
Widzę, że w końcu to rozumiesz.
Fej!
Poćwiczmy razem.
Bardzo chętnie. Fej!
Słucham?
Powiedz mi, z jakiego powodu zdecydowałeś, że będziesz bronić futbolu? To dlatego, że kochasz ten sport?
A, nie, to nie tak. Miłość chyba nie jest w stanie oddać tego, co czuję do futbolu. A to dlatego, że futbol jest dla mnie absolutnie wszystkim.
Jest wszystkim? Teraz rozumiem twoje podejście.
He! Dobra, jeszcze raz!
Twoja!
Gdyby mój brat mógł, to grałby w piłkę. A historia futbolu wyglądałaby zupełnie inaczej. Ale może zdecydował, że z nas dwóch to ja będę miał tę szansę. Dlatego zrobię to, co mogę. Będę bronić futbolu.
Futbol jest dla mnie wszystkim!
Futbol jest wszystkim.
Wspaniale! To jest pełna profeska!
Nie przesadzaj!
Arion!
Huh?
Na początku wydawało mi się, że futbol to prosta gra i przesadzacie.
<laughs> O.
Ale teraz, kiedy zagrałem w drużynie z wami, zrozumiałem, że to wcale nie jest proste. Nie chodzi o zwykłe kopanie piłki. Chodzi o ruch, zarówno nasz, jak i piłki. Ha! Tyle muszę przemyśleć. Naprawdę mnie to zaciekawiło i chcę umieć tyle, co ty. Chcę wiedzieć jak najwięcej o futbolu i o was wszystkich. Skoro już raz tego spróbowałem, chcę grać z wami cały czas.
To grajmy!
Niedługo finał Święta Kwiatów Wiśni.
A ty, Ricardo, musisz otrzymać potężną aurę Nobunagi, więc proszę, powiedz nam, że jesteś gotów.
Niestety nie wiem.
Poradzisz sobie. Wiem dobrze, że uda ci się wykorzystać Mixi Maxa. Wierzę w ciebie.
Dziękuję.
Życzę wam wszystkim powodzenia!
Dzięki! Już niedługo damy prawdziwy popis tańca.
Roma, to twoja nowa rola. Ty będziesz naszym bębniarzem.
<laughs> Ale jak to?
Wiktor i Ricardo, wy będziecie grać na fletach.
Ale ja nie umiem grać na flecie.
To akurat nie problem. Jestem na to przygotowany!
Ale ja chciałem tańczyć, a z tym bębnem zwyczajnie się nie da!
Gotowi? Święto Wiśni czeka!
Stąd przynajmniej będę mógł wszystko widzieć. Ciekawe, gdzie są Arion i pozostali.
Każdy z nas przejdzie selekcję, zanim wejdziemy do środka.
Zapraszam. Myślę, że wyglądacie uroczo. Miłej zabawy.
Ten selekcjoner może być problemem.
Wyglądacie zbyt przystojnie. Dzisiaj nie ma dla was wstępu.
Jest nieprzewidywalny.
Czy uda się nam wejść?
Z moją facjatą na pewno.
O proszę, co za urocze zjawisko. O, a we dwie to już w ogóle. O, no sam nie wiem. W sumie może i tak. O.
Możemy wejść do środka?
Nie ma mowy, wynocha! Nobunaga się na mnie wścieknie, jeśli was wpuszczę na celebrację święta kwiatów wiśni. No już poszli mi stąd!
To wszystko twoja wina!
Jesteś bardzo niesprawiedliwa. Skąd miałem wiedzieć, że to taki sztywniak bez poczucia humoru?
Co teraz zrobimy?
Jeśli mamy wykonać naszą misję, musimy jakoś dostać się do środka.
Dobrze, proszę wejść. A ty to kto? Wy naprawdę uważacie, że nie mam oczu? Dobrze, zapraszam pana. Chwila.
Dzień dobry, jesteśmy tutaj, żeby dostarczyć posiłki dla gości.
Myślicie, że się na to nabiorę?
Arion i reszta mają naprawdę spore kłopoty, żeby się dostać do środka.
Jak my się dostaniemy do środka?
I pomyśleć, że tak długo ćwiczyliśmy ten taniec na marne.
Takich trudności nie przewidzieliśmy.
Czy ma pan dla nas jakieś nowe porady, panie Evans? Zasnął.
Mam pewien pomysł. Zacznę już teraz grać na bębnie, żeby zwrócić uwagę na nas.
Przypominam, że to wina twojego pomysłu!
Więcej gości nie zostanie przyjętych już.
No to teraz już po was.
I co teraz zrobimy?
Wbijamy się na imprezę.
Roma, twoim pomysłom już podziękujemy.
A masz może jakiś lepszy
Aura Nobunagi jest dla nas kluczowa, bo bez niej nie stworzymy najwspanialszej drużyny piłkarskiej.
O, to wy! Dzień dobry!
O, Tukichiro! Nie rozumiem, co ty właściwie tutaj robisz?
Jak to, co robię? To świetna szansa, żebym w końcu mógł się spotkać z wielkim Nobunagą.
Czyli zostałeś zaproszony do niego na celebrację?
Nie, ale do środka łatwo jest wejść. Tylko rusz głową.
Nie udało się nam wejść do środka.
Dlatego sugeruję, żebyś ruszył głową.
Już chyba wiem, tylko musisz nam pomóc.
Nie wierzę! To legendarny tancerz Arion Sherwind! Tancerz, który jest ulubieńcem wszystkich rządzących w kraju, jest właśnie tutaj, na celebracji Święta Kwiatów Wiśni.
Co?
Ach, co za skandal, że ten człowiek nie wpuścił was do środka. Popełnił błąd swojego życia, to jest wręcz nieprawdopodobne. Tylko pomyślcie, co Nobunaga z nim zrobi, kiedy się dowie, że was nie wpuścił, ale się wścieknie. O, przykro mi, że tak zostaliście potraktowani, ale życzę miłego powrotu do domu.
Dobra, zaraz. Chciałbym was zaprosić na Święto Kwiatów Wiśni jako moich gości honorowych. Będzie mi bardzo miło, jeśli zechcecie przyjąć moje zaproszenie.
Co za ulga, bo już naprawdę zaczynałem w nich wątpić.
To Nobunaga.
Wspaniały występ, drogie panie. A teraz na scenie pojawi się legendarny Arion Sherwind i zaprezentuje nam taneczne widowisko.
Powodzenia!
Już za parę chwil wystąpi Arion i jego przyjaciele.
Ten taniec zdobył wyjątkowe uznanie rządzących różnych prowincji i otrzymał wiele cennych nagród.
Zrób co w twojej mocy, Ricardo.
Przecież ja was pamiętam. Dziwne.
Co jest? Co oni wyprawiają? Są zbyt zestresowani, żeby dać radę. Jak chcą zaimponować Nobunadze taką niezdarnością?
Co oni robią? Nawet stąd widzę, że Nobunaga się irytuje. Arion, nie!
Co teraz? To oczywiste, że Nobunadze nie podoba się ten taniec. Nie jest dobrze. Nie uda się nam użyczyć aury Nobunagi. I co teraz? Tukichiro?
Arion, pokaż im to, w czym jesteś dobry. To wystarczy.
No jasne. Wciąż mamy piłkę, prawda?
Ej, Arion, ale...
Wcale nie musimy tańczyć. W końcu mamy piłkę, wykorzystajmy to.
Próbujmy!
O, oczywiście, to jest to!
Hej, Ricardo!
Zamiast tańczyć, pokażemy o wiele lepsze widowisko.
To na pewno przyciągnie uwagę wszystkich.
Niech się dzieje, co chce, próbujmy!
Już czas!
Ricardo! Wonderbot!
Tutaj! Łapcie go!
Więc to jeden z nich. Co oni knują?
To oni! To właśnie ci ludzie próbują zgładzić naszego pana Nobunagę! Proszę, tutaj są dowody!
Przed nami bitwa Kemari o przyszłość świata. I nie możemy przegrać tego spotkania. Zobaczycie to w kolejnym odcinku. Trening w prowincji Owari. To będzie niesamowity futbol.